Nie bój się, będzie równie prosto jak wszystkie tematy ze mną. Tykamy teraz prawa Ostwalda. W dwóch wersjach, tak jak musisz to umieć. Będzie naprawdę prosto. Z tego wzoru korzystasz wtedy, kiedy w jednym zadaniu łączą Ci informacje o stopniu dysocjacji i o stałej dysocjacji. Musisz znać obydwa wzory Ostwalda. Dla elektrolitów słabych jest wzór uproszczony. Dla elektrolitów mocnych jest wzór pełny. A tutaj kluczowe jest to, żeby umieć określić, czy to, na co patrzysz, jest elektrolitem mocnym, czy elektrolitem słabym. Mało tego, czy w zadaniu zadanie ten elektrolit w tych warunkach traktuje jak elektrolit słaby, czy jak elektrolit mocny. Jest trudny w Ostwaldzie. W tych zadaniach musisz pamiętać, żeby stałą dysocjacji Ka pierwszego etapu odczytywać z tablic chemicznych, samodzielnie ściągać sobie do zadania jako dodatkową daną potrzebną do tych wzorów. Po drugie, w tych zadaniach szykuj się na równanie kwadratowe i deltę. I pamiętaj, żeby wynik końcowy zaokrąglać zgodnie z poleceniem, albo tak jak chce dokumentacja maturalna, czyli do trzech liczb znaczących. Jeszcze tylko zadania zrób i Ostwald będzie raz na zawsze zaprzyjaźniony, oswojony i nareszcie przestanie Cię straszyć.